Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Vrc, a to jest Football Manager 2022 i kariera od zera, amerykański sen. Mamy 9 sierpnia roku 2025 i jesteśmy, przypominam, w Widzewie Łódź, to jest pierwsza Liga Polska i po trzech kolejkach już też jesteśmy. Oczywiście wyniki już Wam pokazuję, 3-1 to był poprzedni odcinek, wygrywamy mecz wyjazdowy z Górnikiem Łęczna, ale co najważniejsze, roznosimy w pył Chojniczankę Chojnice. To jest spadkowicz z Ekstraklasy, więc potencjalnie bardzo silna ekipa i tutaj nie dajemy im absolutnie żadnych szans. Co prawda wszystko rozpoczyna się od rzutu karnego, ale tak naprawdę zasługiwaliśmy przez całe spotkanie na to, aby tutaj szybciej te bramki zdobywać. 29 strzałów, 17 celnych Widzewa, tylko 6 strzałów i 1 celny ekipy Chojniczanki Chojnice. Potem mecz z Odrą Opole to w sumie najcięższe spotkanie z tych dotychczasowych, bo to był mecz oczywiście, w którym też mieliśmy przewagę, ale końcówka meczu dla Odry Opole, no i tutaj można było oczekiwać straty bramki. Na szczęście udało się tego uniknąć, łącznie 21 strzałów, czyli w tych trzech spotkaniach. Słuchajcie, tutaj jest już tych strzałów 50 plus z Górnika Łęcznej 27. W trzech meczach oddajemy 77 strzałów. To jest niewiarygodna moc, niewiarygodna siła ofensywna ekipy Widzewa. No i oczywiście to skutkuje miejscem pierwszym. Jeszcze GKS Katowice gra swoje spotkanie jutro albo pojutrze. Albo kiedyś tam, bo to będzie mecz może zaległy. A nie, tu mają 1-1 dopiero remisują, bo to jest przerwa w tym momencie w tym meczu. Remisują z Chojniczanką Chojnice 1-1 u siebie, no i zobaczymy, jak to się skończy. Natomiast jeżeli chodzi o statystyki zespołowe w kontekście tematów ofensywnych, no to oczywiście najwięcej goli na mecz, największe expected goals i to jest mega, mega przewaga. No i rzecz jasna tych strzałów też będziemy mieli tutaj na pewno najwięcej, chociaż procent celnych strzałów mniejszy, ale celnych strzałów mamy 40. W trzech meczach kolejna drużyna, Odra Opole, ma 19. No niech to pokazuje siłę, jaką w tym momencie dysponuje Widzew Łódź. Gramy taktyką 4-4-2, naprzemiennie z taktyką 4-2-3-1, w zależności od tego, jaka potrzeba gry zachodzi na boisko. Początki zazwyczaj gramy 4-4-2 i chcemy bardzo mocno atakować. Po osiągnięciu przewagi, po strzelonej bramce przerzucamy się na taktykę 4-2-3-1 i próbujemy utrzymać wynik. Gdzieś tam te losy meczu chcemy, żeby były w naszych rękach. Uspokajamy tą grę troszeczkę, gramy krótkimi podaniami bardzo wąsko, także standardowe takie przejścia taktyczne. Natomiast to, co widzę teraz, jest no niemalże szokiem dla mnie. Menadżerem GKS-u Katowice jest Wesley Sneijder. Dobrze nam znany 131-krotny reprezentant Holandii. Wcześniej był asystentem w RKC Waalwijk w zespole U18, no a od roku 2024, czyli od zeszłego sezonu, jest trenerem GKS-u Katowice. No czasami te Te zachowania, szczególnie trenerów, bo to zdarza się najczęściej. W przypadku piłkarzy rzadko występują takie mocne anomalie, chociaż one się zdarzają, ale w przypadku trenerów no to są po prostu czasami niesamowite rzeczy. Widzieliśmy w Polsce już chyba wszystkie znane nazwiska, jakie tylko można było sobie wyobrazić. Do tego grona możemy dodać Holendra Wesleya Snydera. Niesamowita sprawa. No i tak, patrzymy sobie wyniki. Katowice remisują spotkanie swoje, więc jesteśmy po trzech kolejkach jedyną drużyną tak naprawdę, która wygrywa wszystkie mecze. No i specjalnie tutaj przygotowałem na ten odcinek mecz czwartej kolejki, mecz na szczycie, czyli spotkanie z GKS-em właśnie Katowice. To znaczy jeszcze nie wiedziałem w sumie, że to będzie mecz na szczycie, ale wszystko wskazywało na to, że Katowice przed tym meczem będą dość wysoko. Jak nie na miejscu drugim, to może gdzieś w pierwszej czwórce. Radosław Kanach, Sandecja Nowy Sącz, byłby świetnym nabytkiem. No to obserwujmy. Zobaczmy dalej. Zawodnicy z zagranicy absolutnie mnie nie interesują. Nie chcę tutaj dawać, chociaż mógłbym. Mógłbym oczywiście pozyskiwać zawodników z zagranicy i to by wzmocniło skład Widzewa na pewno, tak? To nie ulega wątpliwości. Ale póki te wyniki są dobre, póki realizujemy cele zarządu, opierajmy się na polskich piłkarzach. Póki możemy, póki jesteśmy w stanie, póki jest szansa z tych polskich piłkarzy korzystać, po prostu to róbmy. No bo na co nam zawodnicy zagraniczni, gramy w Polsce, zróbmy to po polsku. Nie tak, że będziemy mieli international ekipa, bo to będzie bez w ogóle... No nie, no nie, nie, nie. Tak być nie może. To muszą być Polacy. Zawsze najłatwiejszym sposobem wygrywania meczów w Polsce, czy lig, czy zdobywania trofeów, jest właśnie międzynarodowa ekipa, międzynarodowy skład. No nie zawsze ma to przełożenie na realizm. Ja tu chcę ten realizm w miarę możliwości zachować. Oczywiście póki gramy na tym poziomie, tak? Wiadomo, że gdyby Widzew tam za kilka lat, gdybyśmy tu byli cały czas, gdzieś tam już powolutku był, nie wiem, zespołem grającym w Lidze Mistrzów na przykład, no to wiadomo, że ten skład bardziej troszkę międzynarodowy by się zrobił i pewnie w pierwszym składzie nie byłoby trzech obcokrajowców, a pięciu albo sześciu. Ale póki nie ma takiej możliwości, znaczy nie ma takiej potrzeby, o może tak, to grajmy po prostu Polakami. Jest zupełnie lepszy klimat, inny klimat, taki klimat dobry. I jest taki realizm, tak? A nie ściąganie tam Szwajcarów, Belgów, Francuzów, co by oczywiście przyspieszyło pewnie nasz sukces, no ale na spokojnie, tu się nigdzie nie spieszymy. Etos klubowy absolutnie nie obejmuje piłkarzy z zagranicy, wręcz przeciwnie, mamy grać młodymi Polakami, mamy ściągać młodych Polaków, więc przy tym zostańmy i realizujmy ten etos. Co innego by było, gdyby etos był taki jak w Radomiaku na początku, czyli ściągać zawodników z Portugalii, czy tak jak chyba w Podbeskidziu, żeby Słowaków ściągać, czy coś takiego, nieistotne, nie chcemy tego robić.
Chcemy grać polskimi piłkarzami, bo to jest największa przyjemność, mówię, dopóki oczywiście można, tak? I dopóki to przynosi jakieś tam wyniki. No dobrze, sztabu szkoleniowego już nie będziemy zmieniać, nie będziemy zatrudniali nikogo, bo tak obiecaliśmy, co poruszałem też w poprzednim odcinku, czyli tutaj jakby no nie chcemy wyrzucać innych członków sztabu szkoleniowego kosztem nowych, bo zobowiązaliśmy się wobec prezesa, że tego nie zrobimy, że utrzymamy sztab szkoleniowy, który jest, no i tak musieliśmy tutaj zamienić tego analityka z analitykiem zespołu drugiego, chociaż mogliśmy tamtego w sumie awansować, no ale chyba ten był lepszy troszeczkę, więc go sobie tutaj zatrudniliśmy, natomiast poza tym oczywiście nic nowego nie będziemy kombinować. Dobra, GKS Katowice, mecz wyjazdowy, potem będę miał do zagrania Koronę Kielce u siebie, czyli znowu dwa mecze z takimi ekipami, które są dość znane. Oczywiście one są na różnych biegunach, <coughs> przepraszam, tej pierwszej ligi, bo GKS Katowice jest na miejscu drugim, natomiast ekipa Korony Kielce jest na miejscu, jak widzimy, 14, więc ta różnica jest znaczna, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na boisku. Okej, tak jak mówię, wejdziemy mocno w ten mecz, jak w każdy, rozpoczniemy 4-4-2, czyli z Mleczko na bramce. Na prawej stronie tu nie będziemy robili jakichś znacznych zmian, czyli Mrowca, w środku Gonczarenko i Marcin Najda. Oczywiście część z tych zawodników za chwileczkę będę pewnie wymieniał, bo tu już widzę, że kondycyjnie nasi obrońcy wyglądają słabo. Lewa strona Bartłomiej Wdowik, tu wszystko jest w porządku. Jeżeli chodzi o prawe skrzydło, Kasper Kostosz, on ostatnio odpoczywał, ale widzimy, że no też będzie potrzebował pewnie chwilę odpoczynku. Na lewej stronie Lokilo, w środku dajemy sobie oczywiście Pakulskiego plus Sama Fanhufela. Na razie tutaj nie ma bramek ani asyst. No i w ataku rzecz jasna Siemaszko i Gonsalves. Siemaszko 2 gole i 1 asysta w dwóch spotkaniach, bo on nie grał w jednym meczu, odpoczywał też. No te mecze mamy, no póki co, tak? Póki co te mecze mamy co 3 dni tak naprawdę. Więc to jest dosyć często i niestety no to jest pewien problem gdzieś tam dla nas. No ale mam nadzieję, że sobie z tym będziemy w stanie poradzić dzięki zmianom, dzięki rotacjom. Tu chyba ten mecz z Koroną jest takim ostatnim. Tak, gdzie mamy mecze co 3 dni, natomiast już potem Olimpia Grudziądz jest tydzień przerwy, Sandecja jest tydzień przerwy, no i potem już gramy co 7 dni. Więc ten początek tylko, tak, do meczu z Koroną Kielce jest takim okresem, gdzie w ciągu tam 14 dni gramy 5 spotkań. Czyli właściwie co 3 dni. No ale każdy ta gra, nie ma co marudzić. Kostosz, no właśnie, tu pytanie, ale zrobimy sobie zmianę w drugiej połowie, wejdzie Cielemęcki, kiedy już mam nadzieję będziemy prowadzili i wszystko będzie w porządku. Zobaczymy. Rozpoczynam mecz z GKS-em Katowice. Jedziemy do Katowic na mecz wyjazdowy. Widzew Łódź jako lider tej pierwszej ligi, zespół z 9 punktami, grający naprawdę, naprawdę mega dobrze, mega ofensywnie i przede wszystkim skutecznie, chociaż w ostatnim spotkaniu, no sam Siemaszko w ostatnim meczu bodajże, albo w przedostatnim, bo już nie pamiętam, czy on w ostatnim nie odpoczywał, no miał ze 3 setki, tak? I powinien spokojnie zakończyć spotkanie z minimum tymi dwiema, trzema bramkami. No nie wykorzystywał tych sytuacji.
I to spory problem był w tym meczu, no ale mam nadzieję, że ta jego niemoc, znaczy trudno mówić o niemocy, kiedy debiutant w ciągu dwóch kolejek zdobywa dwie bramki, ale powinien mieć ich 4 czy 5. No to ta jego niemoc, ta jego nieskuteczność zostanie za chwilkę, może w meczu z GKS-em Katowice przerwana. Lokilo, Lokilo z lewej strony, Lokilo w pole karne, tu jest Gonçalves, Gonçalves Siemaszko! No i tak jak sobie tego życzyłem, szósta minuta meczu, Siemaszko zdobywa bramkę, no ale niestety chyba będzie spalony. Nie widziałem reakcji tutaj liniowego. Wydawało mi się, że nie było spalonego, a jednak chyba będzie. Byłem pewien, że nie ma spalonego, a gol uznany, czyli jakby tutaj moja pewność była dobra, ugruntowana w tym, co widziałem. No i Widzew Łódź prowadzi po bramce Siemaszki z 6 minuty 1-0 na wyjeździe z Katowicami. I to jest bardzo dobry początek meczu. To jest kapitalny wynik, bo tu się nastawiamy na... Znaczy remis w tym spotkaniu, może w ten sposób, byłby w porządku. Gramy z zespołem, który jest na miejscu drugim. Nie wiem, czy oni są faworytem do wygrania tej ligi. Nie wiem, czy są na tyle zdolni, tak, żeby to zrobić. Natomiast no, na ten moment są ekipą, która ma 7 punktów, która jest w czołówce, no więc no, trzeba tutaj jakby brać pod uwagę, że Katowice mogą być zespołem, który będzie się włączał do walki przynajmniej o baraże, przynajmniej tą pierwszą szóstkę. No ale tego nie wiemy. Tego nie wiemy. Teraz dobra interwencja Mleczki, słupek, poprzeczka, Matko Boska, ale udało się na szczęście tutaj zapobiec stracie bramki. Prowadzi też Chojniczanka z Olimpią Grudziądz i jeszcze jeden strzał z dystansu zablokowany przez Kostorza. Widzew cały czas ma to prowadzenie na stadionie GKS-u Katowice w Katowicach oczywiście. No i tak jak mówię, absolutnie, ależ teraz interwencja Mleczki. Absolutnie tutaj, jeżeli chodzi o wynik tego spotkania, remis nas zadowala. Nie będziemy tutaj oczywiście na tyle agresywni i na tyle wywierali presji na naszych piłkarzach, żeby tu mówić o zwycięstwie w każdym meczu, chociaż byłoby miło, byłoby fajnie, no każdy lubi wygrywać. Ale są mecze na pewno, gdzie będziemy grali troszkę słabiej i to jakby wiadoma sprawa, Siemaszko główka, no na to liczymy, no. Tak jest taktyka ustawiona pod tego Siemaszkę, że ten Siemaszko zdobywa drugą bramkę w tym meczu, pierwsza zupełnie inna, no bo tutaj wrzutka, główka i gol, no i to jest właśnie ta nasza siła Widzewa, tak? Dlatego tak ważne jest to, żeby wiedzieć, czym dysponujemy i nawet jeżeli mamy jednego, dwóch, trzech zawodników mocnych, to pod nich właśnie tą taktykę ustawiajmy. Tu jest taktyka ustawiona absolutnie pod Siemaszkę i pod nasze skrzydła, czyli Kostorza, czy Cielemęckiego z tej strony, Lokilo, czy tego młodego zawodnika, którego już nazwiska nie pamięta, menadżer. Więc mamy skrzydła, mamy Siemaszkę z przodu, nic tylko grać bokami, nic tylko grać górną piłkę, nic tylko próbować w ten sposób zaskakiwać obronę rywala. No też trzeba powiedzieć uczciwie, że mamy w środku pola zawodników, którzy też tą piłkę potrafią rozgrywać. Dlatego na drugą połowę wyjdziemy taktyką 4-2-3-1. Nie będziemy tu jakoś specjalnie już... Aj, może nie. Może jeszcze poczekamy, bo Mariusz Byrski zdobywa bramkę kontaktową. I to w najgorszym możliwym momencie, kiedy kończy się pierwsza połowa. No i to jest taka bramka, która daje nam sygnał, Ostrzegawczy, że tu Katowice jeszcze w tych drugich 45 minutach mogą robić problemy, ale mamy Lokilo. Lokilo do środka, a przejął piłkę Kriezu, no i tu kolejna akcja ofensywna ekipy GKS-u Katowice, Touré, no żeby to się nie skończyło tragedią, ale jest Siemaszko. Siemaszko tutaj w roli skrzydłowego teraz na prawej flance, Siemaszko do środka, jest Kostosz, jeszcze raz Siemaszko, zobaczmy, jak to wszystko się zakończy. Siemaszko wycofuje piłkę do Gonczarenki, Gonczarenko pod polem karnym jest Mrowca, Mrowca do środka, Gonczarenko, Pakulski, Van Hufel, czekamy na to, co teraz się wydarzy. Gonsalves, Lokilo w polu karnym, Lokilo! Dobrze byłoby tak odpowiedzieć taką bramką trzecią na ten kontakt, no ale się nie udało, więc na przerwę prawdopodobnie będziemy schodzili tak, z jednobramkowym prowadzeniem, jest 2-1, są dwie bramki Siemaszki, gramy dobre spotkanie, no ale myślę, że zrobimy sobie tą zmianę taktyki, czyli przejdziemy sobie na 4-2-3-1 z Siemaszką z przodu, za Gonsalvesa wprowadzimy sobie Marcela Zyllę, no i ta zmiana, o której mówiłem, czyli Kostosz i tutaj wejdzie Sarmiento, który bardzo fajnie pokazywał się w meczach sparingowych. Tu zostawimy sobie jeszcze jedną zmianę. Ja wiem, część zawodników zmęczona, ale to mówię, jest pokłosie faktu tego, że gramy te mecze co chwila, co 3 dni, co 4 dni, no i to jest spory problem dla naszych piłkarzy. Oczywiście na początku sezonu oni nie powinni być zmęczeni, ale też wchodzą po okresie przygotowawczym, bardzo ciężkim, bo ja zawsze taki okres przygotowawczy proponuję dla naszych piłkarzy, więc to jest też taki moment, kiedy oni muszą po prostu w ten sezon wejść, ale na szczęście wchodzimy dobrze w sezon, jeżeli chodzi o wyniki. Miejmy nadzieję, że za chwileczkę tutaj może jakaś bramka jeszcze wpadnie, Pakulski. No i nie wiem, czy nie będzie czerwonej kartki dla Pakulskiego, bo to agresywne wejście naszego zawodnika, no właśnie, no i to jest to, za co kochamy piłkę. Nieprzewidywalna, było wszystko w porządku, wydawało się, że uda nam się tutaj w tym meczu spokojnie dowieść wszystko do końca, no a teraz musi wejść Dębiński, a zejść nasz najlepszy napastnik, czyli Siemaszko, no i musimy grać w dziesiątkę. Musimy grać w dziesiątkę i próbować tutaj, właściwie to chyba nie głupim pomysłem byłoby zejście na 4-4-1, skoro już tak gramy. Chociaż dobra, zostawmy sobie, zagrajmy spokojną piłkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po 10-15 minutach drugiej połowy. Pech jest taki, że... Znaczy pech i nie pech, pech i szczęście. Szczęście jest takie, że prowadzimy 2-1 i mamy jeszcze zapas jednej bramki. No pech jest taki, że gramy na wyjeździe z zespołem mocnym, czyli z GKS-em Katowice i na pewno oni tutaj będą się starali wykorzystać tą przewagę tego jednego zawodnika. No mamy tego Mleczkę na bramce, to jest naprawdę skuteczny i solidny golkiper. No ale zobaczymy, na ile jego będzie stać na to, aby to wszystko powstrzymać, prawda? Nie będzie to na pewno łatwe. No mówię, zastanawiam się, czy tu nie przenieść czasem gry na 4-4-1. Wtedy mielibyśmy taką szybką, bezpośrednią piłkę, ale też może tych dwóch defensywnych pomocników byśmy wtedy sobie cofnęli i spróbowali obronić się. Poczekajmy może jeszcze do 80 minuty, wtedy ewentualnie podejmiemy jakieś decyzje wiążące, chociaż póki co to wygląda dobrze i trzymamy ten wynik. Jesteśmy mega skoncentrowani, o co też poprosimy naszych piłkarzy. Jest dobrze.
Jest dobrze, jest 2-1, całą drugą połowę gramy w dziesiątkę, a GKS Katowice na dobrą sprawę nie jest tutaj w stanie przerwać naszych linii obronnych i zatrzymać Widzewa Łódź rozpędzonego, bo po tym meczu, gdybyśmy mieli 12 punktów, byłoby cudownie. Tu można zrobić jeszcze jedną zmianę, wprowadzić Fojnę za Lokilo. Ach, to już są trzy zmiany. No tak, bo ja zmieniałem przecież tego Siemaszkę po tej czerwonej kartce. Dobra, to już moje tutaj plany wzięły w łeb. Chciałem tego Lokilo zmienić, żeby wszedł zawodnik, który ma świeżość, ma siłę, ma szybkość, jest wypoczęty, no ale nie uda się to niestety zrobić. No i wybijamy tą piłkę, czekamy tylko na to, żeby ten mecz się skończył. Jest 88 minuta, bardzo blisko do końca meczu i bardzo blisko jest tego, żeby to wygrać. Mimo tego, że mówię, gramy przecież w dziesiątkę niemalże całą drugą połowę i to wygląda fajnie, ale teraz jesteśmy oskrzydleni przez GKS Katowice. No i tu uwaga, Mleczko, dobrze, dobrze. Jest interwencja naszego golkipera, no tu by warto było zejść teraz na grę na czas. I tak gramy bardzo krótko, bardzo niskim tempem, więc jeszcze go obniżmy sobie. Może na troszkę mniej ryzykownej mentalności, może na takiej ostrożnej nawet. No i spróbujmy tą piłkę przetrzymać. Spróbujmy zatrzymać ekipę GKS-u Katowice. Oj, jak teraz pójdzie podanie, dobrze, że to zablokował. No to jest kluczowa interwencja Marcela Zylli, bo gdyby ta piłka doszła tam na 10, 8 metr, gdzie wbiegał napastnik GKS-u Katowice, a mielibyśmy niezwykły problem. A mimo wszystko dajemy radę. Jest 91 minuta, to wydaje się, że jest jeden z ostatnich ataków GKS-u. No i teraz uważajmy, bo to się może źle skończyć, ale jest Najda, który wybija piłkę na rzut rożny. No kapitalnie, kapitalnie tutaj się broni Widzew. No i wygląda na to, że ten Widzew się obroni, że ten Widzew wygra ten mecz z Katowicami na wyjeździe. No to jest piękna sprawa, słuchajcie, to są kolejne punkty. To jest czwarty mecz i to będzie czwarte zwycięstwo Widzewa. Wyrastamy tutaj na czołową ekipę tej Fortuna pierwszej ligi, no i też może na faworytów do tego, żeby zająć miejsce promujące awansem. Czas doliczony już się kończy, jest 94 minuta, sędzia już dawno powinien ten mecz zakończyć. Pan Wojciech Myć jednak decyduje się z nieznanych mi powodów, jednak nie. Jednak nie. Siemaszko zachwycił, Siemaszko zdobył dwie bramki, Siemaszko dał nam dzisiaj zwycięstwo. Tu też warto powiedzieć o asyście Lokilo czy Ricardo Gonçalvesa, bo oni też tutaj bardzo mocno przyczynili się do tego, że my wywozimy 3 punkty z Katowic. No i jest kapitalnie, jest niesamowicie, jest bardzo dobrze. Wielkie, wielkie brawa dla Widzewa. Sandecja 10, Widzew 12, Katowice, Chojniczanka, Wigry i Jarka 7. A co mnie bardzo cieszy, w dołku jest Cracovia 5 punktów, w dołku jest ŁKS Łódź 3 punkty. To są ekipy, które były tutaj, predykcje były w stosunku do nich już, zaraz przejdziemy do tego, pochwalimy Siemaszkę. Oczywiście tu sobie wyślemy asystenta, no i już sprawdzamy sobie tego Kostorza, tak? Jak to wygląda w tym momencie, czy jest jakaś szansa, żeby ten kontrakt jednak z nim podpisać, czy jeszcze nie? Jeszcze nie, jeszcze musimy czekać, zobaczymy. W każdym razie, już sobie to analizujemy, słuchajcie, jeżeli chodzi o zapowiedź sezonu, no to Cracovii i ŁKS-u się bałem najbardziej, no bo bałem się, że one zdominują ligę, czasami tak bywa i to jest frustrujące. Ale Cracovia jest dziewiąta, mamy 7 punktów przewagi nad nimi, ŁKS jest w dołku, strasznym dołku, mamy nad nimi przewagę 9 punktów. No więc na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze, ja oczywiście zabieram się za kolejne mecze, wrócimy pewnie koło września, może na mecz z Resovią, a może na derby. Na derby Łodzi, słuchajcie. No tak, no to by było najlepiej. Gdybyśmy w kolejnym odcinku obejrzeli sobie derby Łodzi i tak będę chciał zrobić przy Alei Piłsudskiego. Zobaczymy. Póki co mamy 3-1, 3-0, 1-0, 2-1, 4 zwycięstwa z rzędu. Widzew ma 12 punktów, Widzew jest wielki, Widzew ma Siemaszkę. W przypadku Siemaszki, o czym wam nie mówiłem, jedyną opcją na podpisanie kontraktu, to w ogóle było przez agenta, nie było opcji tego wycofać, jest klauzula oferty minimalnej dla klubów z wyższych lig krajowych i to jest 300 tysięcy euro niemal. I to jest kwota, którą Legia, Lech czy inny zespół może wpłacić tako bez mrugnięcia okiem. Będziemy starali się zrobić wszystko, żeby koło grudnia, stycznia podpisać nowy kontrakt z Mariuszem, no bo on teraz nie będzie chciał podpisać, wiadomo, dopiero co podpisał, i tą klauzulę albo podnieść, albo ją w ogóle zlikwidować. Możemy Siemaszce zapłacić w tym momencie, zobaczcie, on zarabia prawie 2000 euro. Guzdek zarabia 7, to jest w ogóle zawodnik, którego się musimy pozbyć, prędzej czy później. Natomiast no, możemy Siemaszce podnieść pensję nawet do 3-4 tysięcy euro, to nie jest problem, ale zlikwidować tą klauzulę, bo ona może być zabójcza. No, mamy zawodnika, który będzie w pierwszej lidze gwiazdą. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w Ekstraklasie, ale to jest wysoki naprawdę potencjał. Samo to, wiecie, to też jest taki element, o którym ja nie mówiłem, kiedy robiłem odcinek o tych talentach, jakie rozwijać. Zupełnie mi to z głowy wyleciało, ale pamiętajcie, że to, co jakby jest kilka czynników, które powodują, że widzimy potencjał zawodnika i jesteśmy pewni, że to jest wysoki potencjał, tak? Takim jednym z czynników jest oczywiście, są takie atrybuty jak determinacja czy pracowitość, charakter zawodnika, no to wiemy, że on się będzie dobrze rozwijał. Ale to, że potencjał jest wysoki, no to oczywiście pokazuje nam też ocena na treningach, tak? Że ona jest dobra, ten Wonderkid się rozwija, jest fantastycznie. No ale też taką jakby taką rzeczą, która nam może pomóc, jest samo podejście piłkarza do kwestii kontraktu. Jeżeli on od razu z miejsca chce, żeby tam była klauzula oferty minimalnej, to on sobie zdaje sprawę z tego, że on jest utalentowany, że on ma potencjał. Jego agent też to wie. I ta klauzula może nam oczywiście mówić o tym, że my jesteśmy słabym klubem i że piłkarz chce się stąd wyrwać. Ale on jest profesjonalny, więc to nim prawdopodobnie nie kieruje, a kieruje nim to przy tej klauzuli oferty minimalnej, że on ma właśnie duży potencjał. I ja jestem pewien, że ten potencjał tutaj będzie około Tak strzelam bez edytora, około 130. Tak mi się wydaje. 125, 130, 135. Myślę, że Siemaszko może mieć taki potencjał. Nie wiem tego, ale to może oscylować wokół takich granic. I to są naprawdę wysokie, wysokie współczynniki. No zobaczymy, to się okaże, co tu z nim będzie dalej. Będziemy starali się te kontrakty renegocjować. Dziękuję serdecznie za odcinek. Pozdrawiam. Dobry odcinek, kolejne zwycięstwo, czwarte z rzędu. Trzymajcie się. Cześć!